Dzień dobry, więc zastanówmy się, dlaczego i z jakich powodów właściciele mogą sprzedać lub po prostu pozbyć się używanego Nissana Qashqai. Kupujący mają do wyboru dwa silniki benzynowe, 1 czerwca o mocy 117 km lub 2.0 o mocy 140 km. Z konstrukcje silników są identyczne, więc rany są powszechne. Poduszki silnika tylne i górne wytrzymują bardzo długo, już do 90 tysięcy km. Łańcuch rozrządu oczekuje na wymianę po 100 tysiącach kilometrów. Wyciekają uszczelki i płyn niezamarzający. Pompa paliwa jest zatkana. Ogólnie silniki uważa się za bezproblemowe. Skrzynie biegów modelu są niezawodne, nawet CVT, co wielu przeraża. Ale nie ma potrzeby go ominąć. Przekładnia CVT Nissana jest niezawodna, przejeżdża do 150 tysięcy kilometrów bez awarii i zmartwień. Przy odpowiedniej konserwacji żywotność wzrasta do 200 tysięcy kilometrów. Ale jeśli wymieniasz olej w skrzyni rzadziej niż przy wymaganych 60 tysiącach kilometrów, wówczas CVT szybko wymaga poważnych napraw. Nie ma żadnych skarg na sześciobiegową manualną skrzynię biegów. Aby przedłużyć żywotność manualnej skrzyni biegów, wystarczy regularnie wymieniać olej. Tego samego nie można powiedzieć o 5-biegowej skrzyni biegów, cierpi ona na zużycie synchronizatorów o 100 tysięcy kilometrów. Nie ma samochodów bez wad. Nawet Nissan Qashqai zabrudził niektóre elementy konstrukcyjne. Zastanówmy się, co dokładnie jest z nim nie tak i dowiedzmy się, czy warto kupić Nissana Qashqai. Izolacja akustyczna nie jest mocną stroną marki Nissan. Wszystkie modele mają zbyt głośne silniki. Samochody z przekładnią CVT są jeszcze głośniejsze. Słychać gwizdanie przekładni CVT. Przy prędkościach powyżej 100 km na godzinę nie słychać rozmówców. Korpus jest dobrze zmontowany, choć do wykończenia użyto tanich materiałów. Skóra na siedzeniach, kierownicy i dźwigni zmiany biegów szybko się zużywa, a chrom i plastik na przyciskach i nawiewach odpryskują. Kiedy brud dostanie się do drzwi, podnośniki szyb się zacinają i te same problemy występują z szyberdachem. Można go regularnie czyścić, aby uniknąć przegrzania silnika. Nie ma samochodów bez wad. Nawet Nissan Qashqai zabrudził niektóre elementy konstrukcyjne. Zastanówmy się, co dokładnie jest z nim nie tak i dowiedzmy się, czy warto kupić Nissana Qashqai. Izolacja akustyczna nie jest mocną stroną marki Nissan. Wszystkie modele mają zbyt głośne silniki. Samochody z przekładnią CVT są jeszcze głośniejsze. Słychać gwizdanie przekładni CVT. Przy prędkościach powyżej 100 km na godzinę nie słychać rozmówców. Korpus jest dobrze zmontowany, choć do wykończenia użyto tanich materiałów. Skóra na siedzeniach, kierownicy i dźwigni zmiany biegów szybko się zużywa, a chrom i plastik na przyciskach i nawiewach odpryskują.
Kiedy brud dostanie się do drzwi, podnośniki szyb się zacinają i te same problemy występują z szyberdachem. Można go regularnie czyścić, aby uniknąć przegrzania silnika. Główne problemy z samochodem pojawiają się, gdy kierowcy wymagają od Qashqai osiągów terenowych. Duży prześwit i dumna nazwa klasy crossoverów nie czynią z Qashqai SUV-a, poślizg w zaspie śnieżnej lub błocie pośniegowym przyczynia się do szybkiej śmierci sprzęgła napędu na wszystkie koła. Wariator też nie wie, jak się zachować podczas ekstremalnej jazdy. Piec jest przeszkodą pierwszej generacji Qashqaia. Wnętrze nie nagrzewa się długo, ponieważ ciepłe powietrze dostaje się do wnętrza dopiero po całkowitym nagrzaniu silnika. Uszkodzony rezystor silnika na grzewnicy i przekaźnik wentylatora nazywane są jedną z głównych ran Qashqai. Zawieszenie we wszystkich wersjach wyposażenia jest niezależne i sztywne. W ogóle nie nadaje się do użytku w terenie. Konstrukcja zawieszenia jest standardowa, przód, kolumna MacPhersona, tył, wielowahaczowy. Ale tylny szybko luzuje się na naszych drogach i grzechocze. Wsporniki przedniego zawieszenia, amortyzatory i tuleje stabilizatora wymieniane są co 60 tysięcy kilometrów, następnie co 25 tysięcy kilometrów.